Cześć, tu Piotr z Peter's Technology. Słuchajcie, jakoś tak mm, zaczęły się wakacje, prawda? Wyjazd się szykuje. No i mm, pomyślałem sobie, że mm, potrzebuję jakiegoś powerbanka, jakiejś zewnętrznej baterii, która będzie w stanie mi e, zasilać jakieś urządzenia, tablety, e, telefony, może też nie tylko, nie tylko moje, w czasie podróży. No i tak akurat szukałem jakiegoś najlepszego urządzenia, czy też w najlepszej cenie, dlatego że no często się tym nie posługuję, jedynie podczas wyjazdów, a tych też nie ma jakoś tam e, wyjątkowo dużo mm, w ciągu roku. No i trafiłem na takiego sobie T P-Linka w sklepie euro, z tego co pamiętam, za sto trzydzieści złotych, ma dziesięć tysięcy czterysta miliamperogodzin pojemności, czyli starczy na tak pi razy drzwi cztery ładowania standardowego telefonu e, komórkowego, smartfona. No i słuchajcie, pomyślałem sobie, no powerbank, powerbank, taki zwykła rzecz, no po co robić jakieś unboxingi powerbanków, e, ale ten ma całkiem fajne pudełko. Mm, to jest z przodu, widzieliście, tutaj mamy nawet jeden błąd się wkradł, e, bo tutaj powinno być Frances, a nie Anses. E, jak z-, jak się przestawi e, fokus, to zobaczcie, że tutaj powinno być, o, właśnie Frances, a nie Anses. E, tak trochę, trochę słabo, natomiast no cóż, e, jest to, jest to francuski. Co znajdziemy w opakowaniu? Tutaj widzimy samego powerbanka, mamy nawet jego model. E, słuchajcie, mamy też e, kabel micro U S B i jakąś taką, e, jakąś taką fajną mm, sakiewkę na, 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 na to urządzenie mm, przydatne w czasie podróży. Z tyłu mm, twierdzi opakowanie, że możemy to z-, wszędzie e, załadować w każdym czasie i w każdym miejscu. Mamy też praktyczną latareczkę. No i tutaj możemy zobaczyć, że możemy naraz ładować tablet i telefon. Jednym, e, właśnie mamy, mamy dwa kable, jeden jest dołączony, drugi, drugi sobie musimy skądś zorganizować. Tutaj mamy wyjście jedno jedno amperowe, a drugie dwuamperowe. No i na ostatniej ściance jakieś tam spe-, jakaś tam specyfikacja, bardziej, że tak powiem, możemy się w nią zagłębić albo możemy ją po prostu olać i, i iść, iść dalej, e, z unboxingiem, co ja właśnie uczynię. Mamy tutaj model i, e, i słuchajcie, jakieś tutaj ciekawe kody również z góry. E, otwieramy sobie tutaj, prawda? I widzimy, że po wyciągnięciu, tutaj mamy w ogóle takie fajne dwa ząbki, wyciągamy i oto właśnie, że tak powiem, taki trochę premium feel, że tak powiem, bo tak wyciągamy. Tutaj mamy takie o, zapakowane w takie taką fajną tackę. Wyciągamy to ze środka. Całkiem ciężka ta bestyjka. Otwieramy, wyciągamy z takiego woreczka foliowego, matowego.
E, o, no i widzimy, że jest tutaj te T P-linkowy, T P-linkowy styl, e, takie, takie powiedzmy, jakby to nazwać, e, trójkąt, tak, takie, takie trójkąty, e, mozaika powiedzmy jakaś. Mamy dwa wyjścia, jedno jest, e, jeżeli jesteście w stanie zobaczyć, jednoamperowe, drugie jest dwuamperowe. E, mamy tutaj tą właśnie latarkę, możemy ją sobie tam włączyć, a jeżeli urządzenie byłoby załadowane, to na pewno by się nam włączyła. Natomiast jest czyste po wyjęciu i nie zostało doładowane w żaden sposób. Logo producenta T P-Link. No i takowoż to wygląda. Co jeszcze znajdziemy w pudełku? No to jest właśnie ta sakiewka podróżna, T P-Link brandowana. Zobaczymy, czy się ładnie mieści urządzenie. Bardzo ładnie wchodzi. No dobra, wchodzi prawie bez żadnych problemów. O, pyk, możemy sobie zamknąć i iść z takim czymś tutaj szczęśliwi do autokaru czy do pociągu. E, tutaj mamy też kabelek U S B, mikro U S B do załadowania samego urządzenia. Kabel również całkiem przyzwoitej długości. E, no i właśnie takowoż to wygląda. E, mamy też jakieś e, deklaracja zgodności. Uwaga, co tutaj czytamy? Deklarujemy na własną odpowiedzialność, że urządzenie spełnia wszystkie wymagania techniczne właściwe dla, dla produktów będących w zakresie dyrektyw Rady Europejskiej. Tutaj jakiś Yang Hongliang, Product Manager of International Business. Świetne. Możemy też nawet, o, jakiś e, adres e, w Shenzhen, e, China. I strona internetowa T P-Linka. To jeszcze, tutaj jeszcze raczej nie znajdziemy żadnych naklejek, jak to w przypadku firmy Apple bywa, ale mamy też mm, informacje dla użytkowników o, o czym? O pozbywaniu się urządzeń em, elektrycznych i elektronicznych. Będę musiał przejść na inny, o właśnie, elektrycznych i elektronicznych. Dotyczy gospodarstw domowych. Symbol umieszczony, dobra. Fajnie. Tutaj mamy też coś, co w środku, e, mamy też jak mogę użyć urządzenia do ładowania innych urządzeń. O. E, jak naładować urządzenie i tutaj mamy jakieś e, przydatne porty na temat tego, ile mamy fajne, ile mamy załadowania, ile mamy prądu jeszcze dostępnego, kiedy nam się kończy. No i tutaj jakaś tam instrukcja, powiedzmy, była to instrukcja, e, instrukcja użytkownika. Raczej nie jest to skomplikowane. I User's Guide, jakbyśmy byli bardzo international, to możemy również przeczytać sobie po angielsku. No i tyle właściwie z tego unboxingu. Mm, taki trochę rzeczywiście może i głupi pomysł, żeby unboxing robić powerbanka, ale mówiłem, opakowanie było fajne i fajnie, że fajną sakiewkę dali, więc to mnie przekonało. Dzięki Wam bardzo za obejrzenie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jak tak, dawajcie łapki w górę, <laughs> możecie komentować, możecie jakoś wyrażać swoje zdanie, udostępniać ten film dalej. E, tak czy tak, jakoś będę starał się w te wakacje trochę powrzucać więcej e, różnych rzeczy. No i też właśnie a propos sprzętu i a propos oprogramowania. Może też zrobię jakąś taką małą serię, co jest przy, takich, z takimi przydatnymi jakimiś gadżetami wakacyjnymi, e, ale to dowiecie się w najbliższym czasie. Dzięki Wam bardzo, do zobaczenia, cześć.